Cześć, kolejny poradnik z Team Fortress dwa Man versus. Machine. Dzisiaj gramy sobie Pyro. Oczywiście towarzyszy nam Arek, cześć.
Cześć.
Jej. E, dobrze, więc tak. Może zacznijmy od tego, że Pyro... E, hmm, jakby tu zacząć, bo on ma, ma dużo cech. Jego zadaniem zwykle e, jest odpychanie. Odpychanie robotów, które trzymają bombę. Są specjalne miejsca na mapie, które na przykład taki robot zepchnie się go do dziury i on wtedy jakby resetuje bombę. Czyli bomba musi iść od nowa. Uzbrojenie na Mena to jest zwykły miotacz ognia, najlepiej jest zwykły, ewentualnie flogistynator, żeby wam dawał krytyki na przykład na czołgi. Tutaj jest kompletnie dowolnie, bo tego się i tak nie używa. No tak, dobra. Więc zacznijmy od ulepszania naszego pyro. Najpierw kupujcie zawsze siłę podmuchu i amunicję. To jest najważniejsze, bo musicie, widzicie, tutaj jest bomba, musicie ją po prostu odepchnąć, trzeba mieć siłę do tego odpychu. Potem obrażenia na maksa, na czołgi. Tutaj na razie nas nie interesują te dwa. I tak, odporność na pociski na dwa, odporność na trafienia krytyczne, na wypchnięcie. I teraz wracamy tutaj. Pyk, pyk. Nie, chwileczkę. O, tak. I to jest y, nasz taki secik. I zamiast y, krytycznej premii kupujemy Ubercharge'a, żeby po prostu móc podejść do takiego giganta i go odepchnąć, a on nam nic nie zrobi. O, widzicie? Co się stało? Widzicie? No, no to jest, to był bug, to odpychałem go, a nic się nie stało. I drugi bug, nic mi nie kupiło. Dobra. No, jak widzicie, nasza drużyna to nie są po prostu bile i, i same słuchawki. Sami bucy, ale wreszcie zmienili. Wreszcie nie szpiecy, bo nie, to, to
Teraz wzięli dwóch inżynierów, ale lepsze to.
dobrze, lepszy, to jest o wiele lepiej niż, niż tak jak ten. Dobra, czyli po dwa.
No ale jeden inżynier powinien iść przynajmniej soldierem, a soldier jest potrzebny.
No w sumie tak, no ale no, no, no tłumacz, no.
Nie, to nie da się, no to jest niemożliwe, no.
Dobrze.
A.
No i tak, yy, rozgrywka naszym pyro. Zobaczcie, to jest taka dziura. Jeżeli widzicie, że robot stoi tu, tu, tam, po prostu wepchnijcie go do tej dziury, używając prawego klawisza myszki. Tak samo tutaj. Zależy, yy, kiedy, jak idą roboty. Zwa-, po prostu trzeba zwrócić uwagę na te strzałki. Na przykład tutaj idą tędy, czyli z mojej perspektywy teraz idą w lewo. Jeżeli idą w lewo, to teoretycznie idą tutaj górą, ale czasami idą też, dobra, idą też tędy, no bo muszą, no nie mają wyjścia, tak jak ja teraz idę.
Ej! Wziął drugiego skauta.
No, to tam się przewróci. Okej, natomiast jeżeli, jeżeli idą, jeżeli strzałki są w prawą stronę, idą w taki sposób i wtedy do tej dziury ich spychajcie. Idą tak, oj, ścina coś, idzie tu i górą, ewentualnie dołem i znowu tak jak wtedy, czyli tędy, tędy i tu możecie ich również zepchnąć. Yy, Okej. No, tak więc byłoby fajnie, gdybyśmy zaczęli.
Już, już, tylko kupię sobie.
Nie wiem, czemu mi tak szarpie, to wina serwera, bo ping nie jest duży, no pięćdziesiąt.
Mam nadzieję, że ten scout nie będzie się patrzył, tylko będzie zbierał pieniądze.
Ojejku. Dobra. Wróciliśmy po małej przerwie, bo coś mi wyłączyło nagrywanie. Tak więc już zaczynamy falę. Mhm. Ki?
Tutaj działko dobrze postawił, a ten tak sobie, no powiedzmy.
Kurczę, jak mi szarpie. Bez sensu to jest, no ale dobra. Hmm, piknęli go. No i dobra, no i chodzicie sobie takich. Trzymajcie zawsze dystans. Bo jeżeli wejdziecie w taką...
Ale szarpie.
Jezus. No, ja mam tak samo. O Boże. Mm, nie, ej Boże, tego się nie da. Będzie fat... O! No, niestety dostałem. Jak widzicie, na razie nie odpycham ich, ponieważ nie są przy tej dziurze. A takie to nie ma większego sensu. I tak jak mówiłem, kupujemy Ubercharge'a. No, przynajmniej nie muszę czekać. Mhm.
No, przynajmniej scout zbiera kasę.
To pominie tych pięćdziesiąt dwa. No teraz. Mhm. Very good. No, nie very good.
Co to było?
Nie wiem. Laguś.
Scout many.
A co ty będziesz mówił? On wie najlepiej, co się robi.
A <laughs> oczywiście, zapomniałem przecież.
Ej, naprawdę.
Patrz, leży kasa, ale on sobie nie wie, co on...
No tak, to, to było głupie. Tak nie róbcie.
Zrobić to zrobił.
Tak nie róbcie. Skoczyłem w tą grupkę. To to było totalnie bez sensu. No ale no, trudno, zdarza się. Dobra. Tak jak mówiłem, dystans, a nie. Okej. Czyż...
Idą.
O jejku.
Co to są za dziwne sentry bustery? Zobacz, że...
No właśnie, co, co to?
Co to jest? Co to jest?
Co oni mają?
Pierwszy raz takie coś widzę w ogóle na oczy.
Ja też. <laughs> I odpychajcie takie rakietki. Ups. Już miałem kurczę odpalić Ubera, ale niestety się nie udało. Mm. No więc tak, no. Niestety Scout chyba nie wie, co robić. Nie oglądał poradnika. <laughs>
Hehe.
Dobra. Dobra.
Ten scout pewnie ma pistolet jako broń drugorzędną.
No pewnie tak. Dobra. Szpiedzy, o właśnie, bardzo ważne. Jeżeli słyszycie, że są szpiedzy, to ich zabijcie, bo macie... Najlepiej się pyro zabija szpiegów. Żadna inna klasa tak dobrze nie zabija. E, okej.
Auć, to bolało.
Nie jest sfokusowany na mnie, więc...
No.
Ej, to jest taki nieprzyjemny bug. Oni się zmieniają w takie te normalne, małe roboty. Nie podoba mi się to.
Co?
No, giganty. Znowu mi szarpie.
Nie zauwa- zauważyłem, ale laguje, jeju.
Jezus. No właśnie.
O, idzie, idzie, idzie dzicz, jak ja to mówię.
No właśnie, to jest dzicz, motłoch, plebs i tak dalej. Czyli zwykłe, normalne, małe roboty gówna. Popatrzcie, ja sobie tak odbijam ich rakietki i se mogą mnie pocałować. No, może nie do końca. Już ci wleźli. Ale za tą kasę dokupimy sobie odporność. I nawet na pyro się przydaje regeneracja zdrowia. To jest nawet użyteczne.
Tak.
O Jezu, jak szarpie.
Masakra, naprawdę.
Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Dobra.
A te Sentry Bustery są naprawdę dziwne.
No, ale na serio, pierwszy raz tak widzę. <laughs>
Naprawdę. Był jakiś mod dziwny wgrany, bo ja nie rozumiem.
No, może, może. O, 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 o.
Nie jest dobrze.
O. Ja muszę poczekać chwilę, bo to kicha. No dobra. Czy nie jest to jakieś szaleństwo niesamowite, no ale no trudno, gramy na serwerze, na którym nic nie trzeba zrobić, żeby się dostać. Więc
Możemy kiedyś zrobić filmik z Menapa.
no, no, taką jedną turę. Kto wie, może być Australią.
Właśnie.
Hehe. Tak, i kto się teleporta? Mhm. Jeżeli widzicie taki motłoch, stańcie sobie za jakimś murkiem i tylko wystawcie miotacz. Dobra. O Jezu, ja sobie nie kupiłem Ubera. O, to dupka. I to jest beznadziejny. Tak.
Co? Przecież go zabiłem.
Bo właśnie to jest taki bug. Że on niby, niby jest zabity, ale jednak sobie wskoczył. Dobra. Nie będziemy was już torturować tym filmem, bo to, to jest jakaś masakra. Tak, tak, ready. Mhm. Jeszcze dwóch medyków weźcie.
Albo pięciu szpiegów najlepiej.
Najlepiej, tak. No więc, no, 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 to trudno, że to nie ma dobrze. Skończymy każdy odcinek tak. <laughs> Okej. No więc to by było na tyle pyro. Nie wiem, czy... Aha, nie powiedziałem a propos czołgów, bo nie doszliśmy do czołgów. Yy, pyro ma największy, tak jakby najwięcej zadaje obrażeń czołgom. Więc jeżeli macie jakieś czołgi na fali, to e, wtedy zamiast Overcharge'a kupujcie krytyki. To wtedy czołg poleci jak... No, od razu pasek zleci. Okej, no coś jeszcze? Coś chciałeś powiedzieć jeszcze?
Znaczy, no wiesz co, no chyba o Pyrosie to wszystko mi się wydaje, no.
No. Pamiętajcie, żeby odpychać ich, kupować Ubercharge'a i nie rzucać się za bardzo, bo pyro nie jest odporny, tak jak widzieliście, tak jak Scout na przykład. A miałem kupione wszystko praktycznie, jeżeli chodzi o odporność.
No, tak więc fajnie się gra. Podoba mi się. E, następny filmik będzie Demomanem.
O, super.
Więc o, czekajcie. Masz nowe przedmioty. Jest końska dawka. No, czekałem na to. Ca- całe życie.
Brawo, piękny item.
Dobra. Nieważne, więc no, taki byłby filmik o Pyro. Następny odcinek, jak mówiłem o Demomanie. Chyba wszystko. Dobra. No to żegnamy się z wami.
No cześć.
Pa, pa.